Czy sztuczna inteligencja czyha na ludzi sprzedaży, czy ich jest w stanie zastąpić? Czy ktoś z Państwa pływa na windsurfingu? Proszę podnieść rękę. Wow. Piotr? Myślałem, że tylko góry. Super. Mój mentor przed wielu laty, kiedy, który mnie uczył stawiać pierwsze kroki, mówił zawsze tak. Maciek, nigdy nie walcz z wiatrem. Wyrwie ci żagiel, może nawet ręce z ramion i będziesz miał problemy. Zawsze współpracuj. I tak ustaw żagiel, żeby wyciągnął cię z wody i żebyś popłynął na fali ślizgiem. I myślę sobie tak, że by patrzeć na sztuczną inteligencję i w handlowca właśnie w taki sposób maksymalnie synergistyczny, że to może być fantastyczny współpracownik do tego, żeby podnieść poziom sprzedaży na wyższy poziom, a także poprawić jakość tej sprzedaży. Jakieś przykłady? Bardzo proszę. Gdyby powiedzieć o pracy handlowca, to ta na pewnym schemacie składa się z trzech takich etapów, jeżeli mówimy o jednym dniu na przykład. Czyli jest ta faza analityczna. Wiecie, gdzie u kogo byłem ostatnio, kto wszedł na naszą stronę, kto jakieś ciasteczka pozjadał i może warto tutaj, mówię o ciasteczkach internetowych, warto y, zobaczyć jego profil.